Siemano, z tej strony Sneaker Majsster i to jest kanał o butach, a dzisiaj mam dla Was odcinek, w którym pokażę Wam wszystkie rzeczy, które kupiłem sobie na święta, przed świętami i wszystkie moje świąteczne prezenty. Postanowiłem Wam zebrać to wszystko do kupy, ponieważ w grudniu trochę się tego nazbierało, różnych koszulek, kurtek, dostałem także kilka prezentów od różnych marek, także dzisiaj Wam to pokażę i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jak widzicie, jestem w nowym pokoju, ponieważ się znowu przeprowadziłem i jak ktoś mnie ogląda dłużej, to wie, że ja się często przeprowadzam ostatnio. Naprawdę przez ostatnie dwa czy trzy lata to było bardzo dużo przeprowadzek. No i na razie sobie tutaj kombinuję, jakby to mogło wyglądać. Dzisiaj trochę na szybko zrobiłem miejsce do nagrywania, ale mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jeszcze przed odcinkiem proszę Was oczywiście o dodanie subskrypcji, lajka i dzwoneczka na kanale, jeżeli Wam się spodoba ten materiał, i napisanie w komentarzu, która z tych rzeczy najbardziej Wam się podoba. Dodatkowo, jeżeli chcecie kupić jakieś buty, to macie dwieście złotych rabatu na Golden Sneakers, gdzie znajdziecie różne hype'owe parki. I sponsorem odcinka jak zawsze jest aplikacja Hajpi, na której znajdziecie najlepsze promocje, najlepsze wyprzedaże, dodatkowo kody rabatowe aktualne oraz kalendarz z premierami butów, które aktualnie wychodzą. Link podpinam Wam w opisie, także sprawdzajcie. Postarałem się robić przebitki, jak to mniej więcej wygląda na mnie. Pierwszą rzeczą będzie rzecz z New Balance, którą chciałem już sobie dawno kupić. Jest to koszulka New Balance razem z Joe Freshgoods, kolaboracyjna, która mi się bardzo podobała. Jeżeli chodzi o rozmiarówki tej kolekcji, jest ona mega dziwna. Jeżeli weźmiecie sobie bluzę, którą zaraz Wam pokażę w X L C, ona będzie na Was trzy razy za duża, chyba że nosicie mocne oversize, tak jak ja. I mi osobiście ona się podoba. Jeżeli chodzi o tą koszulkę, to tutaj także w rozmiarze X L akurat jest na mnie idealna. Według mnie przynajmniej L-ka już była trochę za bardzo obcisła, ja nie lubię aż takich rzeczy, a tutaj mi ten wzór się bardzo podoba. Już dawno na nią polowałem, jest ona dalej na promocjach, możecie ją znaleźć nawet w Factory we Wrocławiu, myślę, że w innych sklepach New Balance, takich outletowych także. Na stronie New Balance jest dostępna cała rozmiarówka, także sprawdźcie sobie, ponieważ wydaje mi się, że warto, ponieważ też te rzeczy są naprawdę dobre jakościowo, a cena tutaj nie jest jakaś tragiczna i za bluzę, którą zaraz Wam pokażę, zapłaciłem dwieście złotych, za tą koszulkę sto dziewiętnaście z tego co pamiętam, więc jest naprawdę spoko. A tutaj właśnie ta bluza. Z przodu jest ona zwyczajna, prosta, z małą logówką New Balance, właśnie z Joe Freshgoods. I ja lubię właśnie, jeżeli na przodzie bluzy nic nie ma, a tył jest w jakiś tam sposób ozdobiony. Tutaj bardzo duży element, obrazek, który no, przewija się przez całą kolekcję Conversations Among Us, który mi osobiście bardzo się podoba, bardzo fajnie kolorystycznie jest to zestawione. W ogóle Joe Freshgoods podczas tej kolaboracji miał bardzo dużo takich właśnie rzeczy dosyć wyblakłych, żółtych. Były tam także New Balance trzy dwa siedem z tego co pamiętam i jeszcze jeden model, teraz już nie pamiętam który, ale z tego co pamiętam trzy dwa siedem był, pięćset pięćdziesiąt chyba też. I ogółem ta bluza też mi bardzo się podoba, jest dosyć ciepła, jest dosyć gruba i w ogóle serio, jeżeli chodzi o jakość tych rzeczy, one są bardzo fajnie zrobione jakościowo. Wiadomo, że mogę powiedzieć coś więcej dopiero jak ją poużywam, Ale jeżeli chodzi ogółem o taką, wiecie, jakość w dotyku, jak możecie sobie sprawdzić w porównaniu z innymi bluzami, no to jest ona naprawdę bardzo fajna. A dwieście złotych za bluzę aktualnie to możecie kupić w każdej sieciówce typu H M czy Zara. A tutaj macie kolaboracyjny projekt od New Balance, który no jakościowo wypada dużo lepiej niż te sieciówkowe. Kolejną rzeczą jest koszulka z Nike, tym razem w sumie z Jordan Brand, która mi osobiście bardzo się spodobała. Także trafiła na promocję. W momencie, gdy na Nike były te takie wielkie promocje, wiecie, do minus dwadzieścia pięć procent na wyprzedaże, dało się ją zgarnąć trochę taniej. Rozmiarówkowo też lepiej brać sobie rozmiar, wydaje mi się, większą albo w swoim rozmiarze, ponieważ na modelu, który tam jest pokazany, ona jest pokazane, że tam, nie wiem, żebyście wzięli sobie jedno mniejsze nawet, ponieważ on jest mocno oversize'owy, ale wcale tak nie jest i czasami ciężko dobrać sobie rozmiar do niektórych kolekcji, które aktualnie są wypuszczane, ponieważ w tych wszystkich współpracach bardzo często artysta dobiera sobie też, wiecie, wszystkie parametry pod siebie, pod to, jakby on chciał, żeby to wyglądało. No i czasami są bardziej oversize'owe, czasami są bardziej slim. Tutaj z młodym Jordanem em, bardzo mi się podoba ten nadruk i jest on taki trochę vintage'owy, wygląda trochę, jakby był już serio zużyty, ale wygląda to serio super i także jakościowo ta koszulka jest bardzo spoko. W porównaniu do innych koszulek, które mam gdzieś tam z sieciówek, no to ona wypada dużo lepiej. Bardzo podobnie do tych koszulek z Nike i jak patrzę na to, ile trzymają mi się te rzeczy z Nike i z, powiedzmy, New Balance, no to one naprawdę wytrzymują dosyć sporo. Tą bluzę, którą kupiłem w sumie już nie pamiętam kiedy, chyba dwa lata temu w outlecie, także dalej mam, nic się z nim nie dzieje, totalnie. Także czasami warto trochę zapłacić, a za tą koszulkę też zapłaciłem, z tego co pamiętam, sto dziewiętnaście czy sto siedemnaście złotych. Kolejną rzeczą będzie kurtka, którą kupiłem za dwieście trzydzieści złotych. Zimowa kurtka Nike, mega polecam. Jeżeli ktoś ją gdzieś znajdzie na takiej promocji, no to jest to super. Nie mam tutaj jej przy sobie, pokażę ją także na przebitkach. Bardzo mi się spodobała, tam też z rozmiarówką różnie. Ja mam niestety rozmiar aż dwa iks el, ponieważ tak było podane na Nike i potem nie szło w sumie tego zwrócić, żeby wymienić ten rozmiar na inny, bo się wyprzedały i wcale się nie dziwię, bo dwieście trzydzieści złotych za kurtkę Nike, no to jest naprawdę bardzo mało pieniędzy i mi osobiście ona bardzo się podoba. Jest ona nie za gruba i jest idealna na takie temperatury zero stopni, pięć stopni, wiecie, nie wiem, minus jeden, minus dwa, wtedy idealnie ją nosić, ponieważ ja mam same takie jakieś grube, że jak jest minus dziesięć, to wtedy się dobrze sprawują, a jak jest zero, to no ja się pocę jak chodzę. I też będzie się fajnie sprawowała w, w góry, ponieważ jest przeciwwiatrowa, ma tam bardzo dużo różnych elementów, które mi oczywiście odpowiadają. Przy chodzeniu w góry jest ona cięższa, cieńsza, więc mogę sobie ją wziąć i pod spód na przykład ubrać jakąś tam zwykłą bluzę albo termoaktywną koszulkę i będzie to się super sprawowało, ponieważ w góry też ostatnio chodziłem w takich grubych kurtkach No i mało mi brakowało, żebym po prostu na gołą skórę nakładał tą kurtkę, no bo było mi tak ciepło. Kolejną rzeczą jest prezent od Overdyed, od Cezara Lita i mam tutaj czapeczkę, którą bardzo cieszę się, że dostałem, ponieważ ja zawsze gubię czapki. Dodatkowo skarpety grube, dalej ich nie użyłem Cezary, tak nie miałem czasu za bardzo ich testować przez święta, ale na pewno w końcu je użyję, ponieważ ponoć są mega grube i zobaczymy, jak się będą sprawowały właśnie na przykład w górach albo na narty mogę ją wziąć. Dodatkowo jeszcze do tego taki oto e, notesik, także z Overdyed i ze wszystkimi obrandingowanym, z całym obrę-, Boże, z obrandingowaniem. I oczywiście clue w sumie tego wszystkiego, koszulka, która jest wzorowana na armii amerykańskiej, koszulkach armii amerykańskiej. Bardzo mi się podoba ten motyw, że ten napis nie jest aż tak widoczny, bo tutaj wydaje mi się, że go będziecie mocno widzieć ze względu na światło, ale w takim codziennym świetle, jak gdzieś tam chodzę, to on jest prawie niewidoczny. Jest to bardzo fajny smaczek. Koszulka także super z materiału, możecie ją kupić na Overdyed, także polecam Wam, bo naprawdę rzeczy, które Cezar robi, są serio bardzo fajne jakościowo. No i są robione w Polsce i przez kogoś, kogo możecie kojarzyć gdzieś tam z YouTube'a i w ogóle z jakiegoś takiej działalności streetwearowej. Jego rzeczy nosi, nie wiem, Tede, nosi Quebo, naprawdę bardzo dużo, nawet Skepta był w jego rzeczach na jednym z festiwali, także warto sobie zobaczyć jego stronę i przyjrzeć się produktom, bo ja już mam kilka rzeczy i bardzo się cieszę, że mam. A ostatnią rzeczą na dzisiaj będzie koszulka od Iwo i Baxa, którzy zrobili razem kolaborację, czyli kolaboracyjną koszulkę poświęconą Mac Millerowi. Instabucks jest mega fanem w ogóle Mac Millera i uwielbia jego piosenki, więc wcale się nie dziwię, że wziął przy tym udział. Koszulkę też możecie kupić u Iwo na sklepie, pod-, da-, podepnę Wam w opisie oczywiście link do tego. Mamy tutaj wlepki, bardzo fajne, oczywiście także, e, wizytówkę, do którą sobie możecie gdzieś tam wsadzić do książki nawet, ponieważ bardzo ładnie wygląda. I dodatkowo oczywiście koszulka, która mi się bardzo podoba. Fajny także materiał, ciepły i na pewno też będzie dłużej służyła. Bardzo fajne wykonanie, ponakładane różne elementy. Iwo w ogóle słynie właśnie z takiej projekt, z takiego projektowania koszulek. Możecie zobaczyć u niego na sklepie dosyć dużo właśnie takich różnych elementów, które gdzieś tam na siebie nadchodzą. Taka mocno vintage'owa, fajna koszulka. Mi bardzo się podoba, możecie zobaczyć, jak wygląda na mnie i to wszystko z rzeczy, które gdzieś tam dostałem na święta. A, oczywiście jeszcze dostałem Samsunga, to też Wam tutaj pokażę na przebitkach, chociaż to nie jest, że tak dostałem, ale Samsunga S dwadzieścia F, S dwadzieścia jeden F E, którego sobie wziąłem i mam nadzieję, że przez to też materiały będą jeszcze lepsze, że będzie to jeszcze lepiej wyglądało i zobaczymy, jak będzie się sprawowało też przy okazji wrzucania jakichś rzeczy na Instagrama czy na TikToka, bo była bardzo duża kłótnia, jeżeli chodzi o moje pytanie, co wolicie, iPhone'a czy Samsunga i co warto w ogóle wziąć, ponieważ ta różnica cenowa jest bardzo duża.
A jeżeli chodzi o jakość nagrywania filmów, no to już tak nie jest według mnie i nie warto płacić aż dwa tysiące złotych za to, żeby to było minimalnie lepsze. Zobaczymy, jak z tym wrzucaniem na media społecznościowe, bo to wszystko jest pod iOS-a, no ale zobaczymy. Także dzięki Wam wielkie za odcinek. To rzeczy, które sobie kupiłem albo dostałem, albo dostałem na prezent na święta od rodzinki, od znajomych, od e, przyjaciół marek i także te rzeczy, które sobie kupiłem przed świętami. Mam nadzieję, że Wam się podobało, mam nadzieję, że daliście także lajka, subskrypcję i dzwoneczka, żebyście nie minęli żadnych odcinków. No i mam nadzieję, że podoba Wam się nowy anturaż, a jeżeli nie, to to coś wymyślę, żeby było jeszcze lepiej. W ogóle fajne zrobiłem taki jakby z pudełek, zrobiłem książki, tak byście mogli wyciągać jak książki te pudełka po butach i wygląda to w ogóle bardzo spoko, jak się wchodzi. Dzięki, cześć.